Teraz już możemy w pełni skupić się na mapie Ancient i na niestety tej przegranej rundzie pod bombside'em A chwilę temu. Dobrze, strzelecko zagrania się rywale, ci nas rozczytali. Teraz Hades też wyeliminowany przez Alwa. Oj, ten chyba będzie chciał pod B S M B teraz przyspieszyć. Rzucają się nasi o walkę. Tutaj będzie Krasnal, będzie próbował reagować. Aczkolwiek, no, nie będzie tutaj łatwo. Chociaż kei, proszę bardzo, nagle eliminuje dwójkę rywali. Robi się przewaga czterech na dwóch. No więc udało nam się tutaj odpowiedzieć. Jeszcze Dean z eliminacją. Czeka ciągle jeden zawodnik pod, e, z jakimś skrótem Heavenu. Teraz Demku bliski, żeby odnaleźć rywala. No i teraz Demku nie zauważył, nie zauważył chyba tam terrorysty, który był do lewej strony rampy. Krasnal trzydzieści cztery punkty zdrowia. No myślę, że będą zdawali sobie sprawę, że Krasnal w tym cave'ie musi być. Oby teraz tylko Krasnal nie przegrał tej przebitki. Niesprawdzona pozycja przez rywala. Trafi też dycha trzy do jednego. Bo no gra tutaj blisko, na linii tego granatu dymnego. Jeszcze skany, no staramy się spychać jak najbardziej naszych rywali. Tu pik od Hadesa i ten świetnie radzi sobie z rywalem. Oj, ten odłamkowy może być świetny. Jest idealny, jest piękny, jest wspaniały. Oj, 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 Oluś nam tutaj się rozkręca. Oluś nam tutaj, e, no, czuje tą rozgrywkę. Teraz przyspieszenie naszych rywali pod bombside'em A. Oj, zostaje już e, tylko jeden gracz cztery, to jest czterech na jednego. To jest czterech na nikogo. To jest cztery do jednego, drodzy widzowie. Ale trzeba będzie oczywiście tutaj jeszcze poczekać, bo to jest dopiero początek mapy Ancient. Aczkolwiek teraz znowu świetny kei od tej długiej, teraz finalnie odpowiedź, ale jest też frag od Krasnala. Jeszcze tutaj walczy Krasnal, uda się kolejnego fraga zdobyć, dopisać, Przy, przyjdzie też wspomóc swojego kolegę Demku. Oj, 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 oj.
Wbij na PirateSwap, jest to miejsce, gdzie możesz wymienić swoje skiny do C S A. Z kodem MATHEO otrzymasz bonus przy pierwszych wymianach. Wybierz skiny, które chcesz wymienić, następnie wybierasz tego, który Cię interesuje i potwierdzasz wymianę nadesłaną przez bota. Na stronie macie również możliwość natychmiastowej sprzedaży swoich skinów. Możesz również doładować swoje konto za pomocą wielu dostępnych metod płatności, a z kodem MATHEO dostaniesz trzydzieści pięć procent więcej do wpłaty. Dodatkowo macie możliwość brania udziału w konkursach i odbierać bonusy za wykonywanie różnych zadań. Wymieniaj swoje skiny na PirateSwap. Link w opisie.
I też nas jest tutaj trójka, ale poleci e, Smok na odcięcie shorta, poleci Palak na default, Alf z eliminacją. Troszkę zmienili teraz tempo terroryści, trafił jeszcze Strix, ale jest jeszcze Krasnal na tego trzeciego pod cave'em. No i pytanie, co zrobią gracze Tero? Czy oni tutaj za chwilę pod niego będą podchodzili? Przejście jednego z graczy New Balls bliżej troszkę tego shorta, ale tutaj jest gotowy na to dycha, dycha! I Hades, oni w duecie zagrali rewelacyjnie, no i Krasnal jeszcze jest od cave'u, zostaje sam Dean, ale tutaj, oj, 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 parada! Parada nieskuteczności od Deana, moi drodzy.
No i to jest w tym momencie już siódmy punkt. Jeszcze na blisko ustawiony teraz jest Krasnal, sprawdzał pozycję. Chyba słyszeli to terroryści, takie mam wrażenie teraz. Jednak Alf z trafieniem. Jeszcze Forxis będzie chciał tutaj podjąć duel z Hadesem, Strix z eliminacją. Robi się troszkę mniej ciekawie, trafi jeszcze dycha pod środkiem. No musi tutaj teraz Hades wygrać swój pojedynek, unikał tego strzału od Strixa. Ale i tak finalnie został odnaleziony. No i dycha, jeden na trzech. Może to będzie ta chwila od Pawła, gdzie znowu będzie w stanie rozdać fantastyczne heady. Dycha po raz pierwszy. Dycha chce więcej, szuka kolejnego rywala. Dycha! Już miałem wrażenie, że to będzie taki szarpnięty, przeciągnięty celownik w stronę Alfa. Więc to, że oni grali na razie bardzo przeciętny mecz, no to jeszcze nie wszystko musi oznaczać, ale Hades świetnie. Teraz pod bombsite'em A, chociaż teraz szybko wyeliminowany, troszkę chyba zbyt głębokie to pikowanie od grubej. No ale tutaj mamy już dwójkę antyterrorystów, którzy chyba będą chcieli przez tego smoka szybko przebijać. Teraz Skany, zbity, zbity ten smoke odłamkowym, dycha i Demku zrobili rywalom rozjazd, walczy jeszcze Torox, on po raz kolejny z trafieniem, jeszcze Torox gdzieś tutaj szuka rywala, dorzucony granat błyskowy. Nie przegrać teraz takiej rundy, w której była tak olbrzymia przewaga, odnaleziony kolejny antyterrorysta, jeden na jednego. Dlaczego my to zrobiliśmy? Dlaczego my tak to rozegraliśmy? Krasnal chce poszukać, zagrać agresywnie. A Torox zaraz zacznie podchodzić, zacznie sprawdzać. Wydaje się, że będzie tutaj Torox tą lewą stronę boksa sprawdzał. I to może być wtedy szansa dla Krasnala na eliminację, bo jednak Torox tego czasu trochę zostawił. Chociaż Torox kliruje lewo i podchodzi pod Krasnala. Krasnal! Przegramy taką rundę. Ale dycha teraz, żeby nie przesadził. Mamy tego Palaka i on dobrze dorzucony, sprytnie zagrał teraz Paweł. I nie będą wchodzili w tym momencie terroryści pod ten B S. No i teraz dopiero wyjście, ale Krasnal w ogóle bez żadnych problemów eliminację zdobędzie. Mamy tutaj już e, trójkę zawodników, no teraz nasi myślą chyba, że to fake, bo tak jakby przez chwilę wracali pod bombsite B. Teraz ten atak nie do końca ma tempo. Jeszcze jeden terrorysta trzyma skrót środka, więc ich tutaj jest dwóch, nas tutaj jest czterech i wydaje się, że podejmujemy bardzo dobre kroki. Hades wygrywa taki pojedynek, Krasnal też z kolejnym trafieniem. A tutaj jeśli oni zaczną wchodzić, no to Dycha będzie mógł wchodzić na plecy, ale teraz no chyba się pośpieszył Paweł. Chociaż może dostał takiego kola, sprawdź, zobacz co się dzieje. No ale tutaj mamy jeszcze wcelowanego ze snajperką od Longa Hadesa. Tylko że to też powinno... Powinni na to być gotowi lepiej, mam wrażenie, terroryści. Wychodzi tutaj z prefire'em, ale nie, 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 nie na pana Olka. On, on sam prefire'uje rywali, będąc z nich wcelowanych, wcelowanym. Teraz jeszcze ninja niesprawdzona, teraz Hades z trafieniem, Krasnal to kończy. Świetna, fantastyczna połówka od Monte, dziewięć do trzech, moi drodzy. I rozpoczynamy drugą część tego spotkania. Podjazd naszych pod bombsite B, bez żadnego, bez żadnej kalkulacji, po prostu chcemy iść się bić i oby ta bitwa została przez nas wygrana. Na razie wymiana, dwóch na dwóch, rotują już antyterroryści. Bomba jednak podkładana, Den jest tutaj w okolicach Cave'a. Torox czeka na to, co wydarzy się pod długą. Dycha na spokojnie tu podchodzi, ale dlaczego, skoro tutaj nikt w tym momencie nie zerkał aż tak głęboko tym kątem? Teraz jeszcze trafienie od Alfa.
Ale dycha sprytnie sobie tutaj zachodzi, przechodzi, chce odcię- być odcięty od jednej pozycji, wspierać tutaj jeszcze Demku. Fajnie rozgrywają to pozycyjnie teraz nasi. Jeżeli trzeba tutaj będzie strzelać, strzela! I dycha, i Demku, duet double D. Żeby teraz, no właśnie, wygrać te pojedynki, dopalony tam został dobrze antyterrorysta i tam chyba jest info, tam chyba jest info, że jest defensor po lewej stronie, takie mam wrażenie, Demku z eliminacją, ale sam mocno oberwał, więc tutaj jeszcze klarowne do końca nic nie jest. Ale gdzie się zdecydujemy podejść? Nie wiem, czy nie pod bombsite A. Chyba pod bombsite A, bo mamy przejęte okno. Można trzymać rotację. Mamy gościa na donacie, a tam jeszcze niecelny strzał od snajpera. A Demku z trzynastoma punktami zdrowia może przecież zaryzykować, może spróbować. Tutaj rywala uda się ugrać. Za chwilę będą koledzy do pomocy, a Demku fenomenalnie wychodzi. Jeszcze dycha trafia w Orxisa, który no chyba znowu wyjdzie, chyba znowu się znerwuje. No bo to jest jedenaście, jeden, jeden, jeden czternaście od Forxisa, o ile się w tym momencie nie mylę. Czy też znowu użyjemy tego wariantu z rotacją do side'u A, no to jest nieco inna sytuacja. Tutaj akurat na donacie jest defensor. Jeśli będziemy robić to w ostatnich sekundach, to to raczej się nie uda, ale nie. Tu będzie wyjście pod longa, ale Torox rewelacyjnie radzi sobie z Kejem, który wydawało się, że będzie miał klarowną szansę na zdobycie takiej eliminacji. Teraz Krasnal, ale jeszcze pokonuje Strixa. No i antyterroryści przesuwają się dosyć sprytnie. Proszę bardzo! Nagle robi nam się przewaga. Co się tutaj wydarzyło? Jakim cudem to miało miejsce? Ale trafi Dean, jest dwóch na jednego, ale dla nas po raz kolejny. A Krasnal ciągle na tym oknie czeka, ciągle gdzieś tutaj liczy, za chwilę będzie można wchodzić na plecy. I wydaje się, że Krasnal za moment wyruszy, że Krasnal za moment będzie od tego okna sprawdzał Alfa. I to jest eliminacja, i to jest koniec mapy Ancient. Brawo dla zespołu Monte. Ale i tak będą w stanie raczej grę kontynuować, jeśli teraz tę rundę przegrają, więc Koi no tą poprzednią rundę no, zapewnia sobie poniekąd całkiem niezły byt w tym początku starcia, jeśli chodzi o ekonomię. A teraz przejmowane pozycje, niestety Hades na tym gapie wyeliminowany. Teraz jeszcze Mopilant eliminuje Demku. No i Dycha i Kei zostają sami, ale strzelają tutaj piekielnie dobrze Hiszpanii dzisiaj. Tylko czy tam już nie wrócił? No wrócił właśnie pod bombsite B teraz Lurker. A i on jeszcze chyba ten B S B będzie sprawdzał. No troszkę taka gra jak Nine w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Teraz od terrorystów. Tylko czy oni i tak pozostają sobie tyle czasu, żeby potem bombsite B wracać? Bomba jeszcze teoretycznie jest na dźwigu, ale wejście już ma miejsce. Ale teraz dycha, świetnie sobie w tej sytuacji radzi. dwadzieścia sekund, bombsite B sklirowany i będzie powrót. I będzie powrót. Niestety, ale genialna runda pod kątem prowadzenia pozycyjnego rozgrywki od naszych rywali. Trafia Stadudu, jeszcze łapiąc Keja, a bombsite B jest przejęty przez naszych rywali. Dosyć szybko ryzykowaliśmy, bardzo powolutku robił to wszystko Adams i on to wymyślił świetnie. Teraz to przeskakiwał Krasnal, ale no nie wiem, czy nie, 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 nie spodziewał się. Proszę bardzo, wygrana runda! O proszę! Brakło tego czasu, ale jaja! No tutaj Koi na pewno będzie chciał jeszcze ten rezultat poprawić. Zresztą wydaje się, no właśnie, że ten chyba wszystko jest na wyciągnięcie ręki! Hades! Oj, wypalił piekielnie mocno w głowę Moposa.
Myślę, że Mopos jeszcze nam się zbiera teraz z podłogi i dojazd pozycji, ale zdąży Stadudu się wycofać. No i teraz Stadudu niepotrzebnie chyba tego smoka dorzucał, ale jest za to Just. Jeszcze skany. Szukamy trochę szczęścia w tym całym chaosie. Hades mocno poobijany, ale tam na środku też no, była chyba jakaś mijanka. Oj, ten najdzik pod demku, no nie najgorszy, szczerze powiedziawszy. Dzięki pięknie, panie Branko. A Hades wyszedł sobie przez smoka, dał eliminację. Daje ciągle nadzieję. Teraz Hades, niecelny strzał, szkoda, bo to mogła być już nasza przewaga. Jeśli będzie, będzie podkładana na defaulcie, to to jest szansa, tylko żeby ona nie upadła, żeby ona gdzieś tutaj nie została położona. Trafi teraz Demku. O, jeden na dwóch. Możemy wygrać eko. To jest strasznie ważny moment teraz w tym pojedynku. No ale Just ma pomysł na rozgrywanie tego starcia. On chce zagrać tutaj teraz agresywnie. Just po raz pierwszy. No i Just już chyba wie, że Demku tutaj jest. Demku nie ma kamizelki niestety. Obijany jest jeden z naszych. Wróci teraz Krasnal pod gapa. Będzie chciał go sprawdzić. Słyszał, słyszał Krasnal Adamsa. I to jest przekazana informacja. I to jest świetna teraz informacja. Genialna, naprawdę, bo no, Demku będzie na pozycji, ale Dawik znowu skutecznie, jeszcze Krasnal ciągle na pozycję. Zapominają tutaj o nim jakby w ogóle terroryści, chociaż nie, bomba jednak bezpiecznie podkładana. A tutaj jeszcze na kolejnego za chwilę dołączy Mops i o nim chyba sobie zapomnieliśmy. Gdzieś się nie skomunikowaliśmy, ale zamieszali nami teraz Hiszpanie. Aj, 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 aj. Nie podejmowaliśmy zbyt szybkich ruchów, ale gdzieś w samej końcówce nagle to wszystko uciekło. Rywal nami strasznie zamieszał, odnalazł luki, ale może teraz my odpowiemy pięknym za nadobne. Jest eliminacja od Krasnala, ale odpowiada Stadudu, Stadudu dwukrotnie, Stadudu po raz trzeci. No to jest gość, który potrafi z tą snajperką, jak się już odpali, robić naprawdę fantastyczne rzeczy i teraz też to udowodnił. No ale będą chcieli przyspieszyć teraz pod bombside'em B nasi rywale. Słyszał już tutaj Dycha na pewno to dobieganie, przekazuje informację, panowie, chodźcie mi tutaj pomóc, będzie potrzebny ratunek, ale Dycha i tak robi swoje, ten jeden frag dopisany. Teraz musi tutaj Demku taką rundę nam wyklaczować, to jest piekielnie ważny moment, żeby nie oddać już w tym momencie tego siódmego punktu, mówi Sarkoj, tylko żeby jeszcze tutaj szarpnąć, jest jeden na jednego, Demku. Ja chyba, że na jedynce będzie grał Adams. Takie mam wrażenie. Demku musi teraz sobie tylko wyklarować, z której strony Adams podejdzie, z której strony Adams będzie chciał to rozgrywać. Demku! Sześć rund Potero zdobyte przez Hiszpanów już im zapewnia pewnego rodzaju bufor, przynajmniej tego wyrównanego meczu, ale my wrzucamy jakieś niewiarygodne wrotki, jedziemy po rywali, a oni też będą chcieli z nami się tłuc i oni wychodzą na tym lepiej, jeszcze Hades z eliminacją, ale trzeba będzie się tutaj wycofać. Piekielnie tutaj szybko teraz chcą grać Hiszpanie pod bombside'em A. Chociaż teraz na chwilę chyba zatrzymanie, dobry odłamkowy, chociaż nie, słaby odłamkowy pod Keja. Dużo rzeczywiście Hiszpanie tych pieniędzy, oni tutaj no wyjdzie na to, że chyba nie zagrają, no zagrali tylko jedno eko w tej połówce, a oprócz tego cały czas na fullu, dycha z trafieniem, na Just, trzech na trzech. Dorzucany palak na default, już przejmowane pozycje, ale dojdzie już za chwilę na okno. Okej.
No i tutaj jeszcze dycha ze skanami. Dobrze byłoby odnaleźć taką jedną duszyczkę rywala jeszcze przed podłożeniem bomby. Pełna rotacja, skany od dychy, wyśmienicie, teraz, no, teraz po raz następny dycha uderzy. No i Dawik wyeliminowany także, sześć do pięciu. Pod bombsite'a, dwadzieścia sekund przed końcem, zaczynają wchodzić zawodnicy Koi. Czasu nie zostawili sobie wiele, będzie tu ciasno, będzie tutaj piekielnie ciężko, mam wrażenie, im podejść. Ale dobre granaty błyskowe, teraz Kei nie widzi nic, ale rywal też nie widzi. Dabują do siebie teraz e, e, zawodnicy obu zespołów. No ale Dawik teraz fraga zdobędzie, Krasnal z eliminacją, nikt nie podkłada bomby i to jest koniec, to jest sześć do sześciu, dzień dobry, mamy remis, moi drodzy. Mamy remis! I wchodzimy pod bombsite'a, gdzie mają ustawkę na gapie z dual beretami nasi rywale i gdzie Stadudu gra agresywnie na tym dźwigu. To jest takie niestandardowe teraz deczka ustawienie. O, Stadudu tak sobie, o, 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 Stadudu czy już nie został namierzony? O, Stadudu po raz pierwszy, za chwilę będzie wsparcie od defensywy. Dawik niestety też z fragiem, Dawik po raz następny. Dawik z czterema eliminacjami. No i podejście teraz od Demku i Keja, od tego duetu. Ojej, oj, tam Kej już miał, wydaje się, na wyciągnięcie ręki oddanie tych pierwszych strzałów. Teraz wyłapany, tutaj zostaje Hades i Dycha, ale sam Dycha wcześniej trafił. Kej też jeszcze fraga dopisał, bo mało czasu, przebijają się antyterroryści przez tego smoka. Oni tutaj mają gotowego jeszcze flesza, tak aby tutaj mógł reagować Just. I to był genialny granat błyskowy, walczy jeszcze Demku, ale Stadudu to kończy. Z jak największą precyzją, żeby jak najbardziej też wykorzystać tą przewagę jednego zawodnika. Tutaj problemy strzeleckie ma Dawid. Na raty udaje mu się jednak Dychę wyeliminować. Rotacja w miarę szybko ruszyła. Demku już na blisko pod Małyszem. Bomba podkładana. Hades z następnym trafieniem, ale odpowiada Adams. No tutaj jeszcze Demku cały czas na pozycji i Krasnal w międzyczasie trafia na Mowosie. A więc przewaga po naszej stronie. No tutaj pozycja Demku mogła jeszcze nie zostać odkryta, chociaż Adams czeka sprytnie. Chociaż Demku też wie, że ten smok będzie schodził, nie będzie ryzykował. No będzie chyba w pierwszy w kontakcie grał tutaj Just. No i ten poszuka rywala. Na niku ustawiony Kej. No i czyżby chowanie? Chyba chowanie po raz kolejny broni. Tak jest. Kej trochę opóźniony w tej sytuacji, ale jest ósmy punkt. No i będziemy chcieli chyba z rywalami finalnie walczyć pod A, ale tutaj są jeszcze granaty, jest jeszcze Adam z flashem, ale ktoś będzie pikował. Dawik poszuka tego półtempa, żeby e, się pojedynkować z rywalami, a teraz Kej świetnie. No i przyspieszać będą zawodnicy Monte. Rusza już też rotacja. Teraz Adam z eliminacją, ale Kej po raz następny. Robi się coraz lepiej, bo Demku też z trafieniem. To jest czterech na dwóch. Kej po raz jeszcze kolejny wertigowy wrotkarz. Kamil Pietkun wraca na rejon i robi to w genialnym stylu. W tej defensywie nie wiedzą, jak się odnaleźć. A my teraz próbować odnaleźć będziemy Stadudu, który w okolicach środka Wyeliminował jednego z naszych i za chwilę ruszy pewnie po niego nasza gwardia. Dobrze byłoby go dojechać, dobrze byłoby mu odebrać broń. No ale nie możemy też to robić e, no, za wszelkim kosztem. Możemy, możemy. Potem szybki zwrot, kiedy Krasnal został odnaleziony, wyeliminowany gość z gapa i na końcu wjazd od konektora i eliminacja. A teraz kei z trafieniem odpowie jeszcze Dawik, ale tutaj jeszcze ustawka, trafi dycha, chociaż nie, tam jeszcze, ta, tak, tam jest jeszcze jeden antyterrorysta, który ciągle schowany, o tym nie mamy pojęcia i teraz Mopos tego fraga zdobędzie, więc trzech na trzech i nie wiem, czy to nie będzie chowanie broni, odmówi. Nie wiem, czy to nie będzie zachowane wyposażenie przez Koi, chyba tak. Czy oni się zbiorą do tego retake'u? A C T nikogo nie ma, o tym wiedzą, spróbują. Jest palak, są dwa flesze. O i już tutaj przygotowują się do tego odbijania nasi rywale. Jeszcze odłamkowy do tego w ich rękach. Najdzik nie był zbyt dobry. Demku ciągle przy tym smoku może balansować, żeby tylko teraz nie przesadził. Demku przej... O Jezus Maria, gdzie tutaj Demku jest? Zagubił się, ale odnalazł! Jest jeden frag, jeszcze Demku chce piknąć po raz kolejny, to jest wygrana runda. Teraz już uciekają rywale. Piąta runda z rzędu wygrana przez nasz zespół. Just ma mało punktów zdrowia, trzeba będzie to wykorzystać. Ale my tak jakbyśmy chcieli grać split, a ze środkiem? Tak troszkę na ten moment to wygląda, chociaż jeszcze jeden gość u nas zostawiony przed bombside'em B. Hades dobrze wcelowany, Hades! Jest trafienie na Stadudu. No i przyspieszenie do bombside'u B. Chcemy tutaj zamykać pozycję. Just z fragiem. Just teraz też sprytnie, znowu od razu zmienił pozycję. Jest eliminacja, trafi jeszcze Hades na Adamsie. Hades po raz następny. Trzech na jednego. Koniec, panie kolego, dwanaście dziesięć. Stadudu dobrze wcelowany. Niestety, ale zdobędzie teraz eliminację. Nie był tam zafleszowany snajper Koi. Ale może Demku za chwilę tutaj jeszcze zrobi różnicę, ale ten palak... A będzie ciężko to bombę podłożyć i Adams przerywa podkładanie tej paczki. Niestety, jeszcze nie teraz, jeszcze w tym momencie rundy nie zwyciężymy. No ale ciągle jeszcze będą okazje, są pieniądze, którzy być może za chwilę dla Wiga będą w stanie poskromić. Krasnal czeka na klarowną sytuację, a może to w pierwszej kolejności Demku poszuka e, tych pojedynków. Lecą granaty błyskowe, duże zamieszanie, Demku eliminuje jednego, jeszcze skany. Mocno poobijany, tam jest e, nasz rywal w konektorze, przejęty B S. No i oj, oj, tutaj jest olbrzymi chaos. Nie tylko u nas, ale bomba leży. Czterech na czterech do retake'u. Za moment będą podchodzili zawodnicy Koi, ale pozycje są dobre. Mamy klirowane plecy i ciężko może być ten retake przeprowadzić. Patrzę na granaty, zerkam. Są flesze, jest jeden smoke, jest jeden palak, jest trafienie od Just, ale Hades teraz wybombił Dawiga. Jeszcze Hades po raz następny, ależ dobrze, ależ świetnie, trzech na dwóch. Krasnal to kończy, Krasnal, kończ, kończ pan nam to spotkanie. Czas jeszcze Krasnala dopali, ale to jest zwycięstwo, to jest trzynaście do jedenastu. Mamy zwycięstwo.